Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, proszę państwa. Dzisiaj nadszedł czas na otworzenie paczki 82 razy 82 plus razy 25, dokładnie. Dzisiejszy odcinek jest dowodem na to, że mój drop nie jest podkręcony, ok? Do tego przejdziemy za chwilę, najpierw sobie zagramy meczyk FUT Champions klasycznie. Niestety bilans wynosi 12-5. No powiem wam tak, generalnie jak widzicie sami, tutaj macie screen oczywiście z aplikacji. No jak widzicie, zagrałem dzisiaj 7 spotkań i przegrałem 3 z nich, także niestety no, sobota nie jest dla mnie zbyt dobra, jak zwykle, nie? Najlepsi strzelcy w naszym zespole to jest Nazario 30 bramek, Ronaldo, Cristiano 28 i potem Neymar z 6, także jest duża, duża przepaść. No i najwięcej asyst ma Cristiano, potem Nazario i Rooney, także zostawcie, moi drodzy, oczywiście łapeczkę w górę, naprawdę bardzo byłoby miło, gdyby wreszcie te łapki się jakoś ustosunkowały, bo nie ukrywam, że no niezbyt fajny widok, w sensie, no nieważne, nie chcę o tym mówić. Zostawcie też suba na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
A my możemy przejść do pierwszego spotkania na dzisiaj, ponieważ wypadałoby wbić, no na pewno golda, <laughs> to jest jedna z tych rzeczy, która należy wbić. No fajnie, bo wbić jeden, no bo wiecie, no potrzebuję paczek, potrzebuję, nie ukrywam, kontentu. Mam nadzieję, że uda się wbić jeden. Wiem, że mnóstwo, mnóstwo ludzi pisze, że z tym składem powinno się wbijać top 100. Wiem, że z tym składem powinno się wbijać top 100, ale oprócz składu należy też jeszcze mieć umiejętności i uwierzcie mi, że mając nawet taki atak, jeśli jest takim słabym graczem jak ja, to nawet z takim składem, to nawet ja nie wbiję elity, więc dużo trzeba umieć, nie? Także mamy pierwszy skład, <laughs> Record Breaker, Mbappé, Rooney i Pope na bramce, okej. Niestety na SO będzie Varane z Tavernierem, także mi się to już nie podoba niestety, ale dobra, damy radę. W ogóle widziałem, że Damianowi zajebiście szło w tym FUT Champions, widziałem, że robił bilans 12-0, jak jeszcze był na streamie, także mam nadzieję, że wreszcie wbije top 100. Wierzę, że to jest ten weekend, jak nie ja, to on musi wbić te top 100 wreszcie, nie? Rooney, ładna akcja. Nazario, no to nie ten Ronaldo. Makalele, oj, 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 dużo miejsca ma Wayne Rooney, czemu mi się... To jest gol niestety. Kurde, wszyscy mi się poprzełączali, no i przegrywamy, niestety. To jest pierwszy strzał naszego przeciwnika jeszcze, także całkiem śmiesznie. Mbappé. Neymar. Dawaj, dawaj, jest, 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 Neymar, Neymar. Jak nie Ronaldo, jak nie drugi Ronaldo, to niech będzie Neymar. Nie, nie, nie tańczę, nie tańczę, nie, nie, spokojnie. Już przewijam, nie miałem zamiaru żadnego tańczyć. O! Neymar! Nacisnąłem strzał. Nie wiem, czemu Neymar nie wykonał strzału, no ale byśmy już wygrywali. Dobra, do pierwszej połowy remis 1-1. No jest trochę zacięte to spotkanie, nie będę was tutaj kłamał. <laughs> No statystyki strzałów pokazują, że ta połowa była naprawdę interesująca, nie? Więc no dobra, na razie nic nie będę zmieniał, bo Neymar ładnie sobie tam radzi na skrzydle, ale no trzeba zwiększyć tempo chyba, nie? No bo co to ma być? Co to ma być? Mamy na ataku dwóch Ronaldo. Bez przesady. Coś trzeba w końcu strzelić. Potrzebujemy pomocy tutaj z przodu. Halo, proszę państwa. Okej, Nazario do Neymara. Co wykombinuje Neymar?
Stracę piłkę, okej, to jest coś, co ostatnio zbyt za często robię zdecydowanie. Neymar. Ojoj, dużo miejsca ma Salah. Spokojnie, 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 nie faulować, nie faulować. Mam wrażenie, że nie mam skrzydłowych, nie wiem, czemu się w ogóle nie podłączają do ataku. Nie wiem, Mbappe coś, kurczę, nie gra w ogóle w tym meczu, więc zrobiłem sobie zmianę, jak zejdzie Mbappe, dam Robena. No i no tego ataku raczej nie ma co zmieniać zbytnio, nie? No nie wiem, strzelmy po prostu tę bramkę, bo ten mecz jest, no nie jest zbyt ciekawy dla oka, po prostu do zapomnienia, nie? O Jezu, jaka dziura, jaka dziura, to jest gol, to jest po prostu Jezu. Jezu, nie umiem grać, nie umiem grać, nie umiem grać, nie wiem. No źle gram w tej obronie, naprawdę nawet, nie wiem nawet czemu, w sensie panicznie gram, przełączam się byle jak, nie wiem, nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Neymar może Okej, no jest to wylew, totalny wylew, ale lepiej tego meczu się nie dało podsumować, mam wrażenie, naprawdę. <laughs> Trochę mi szkoda tego gościa, no ale ten mecz jest naprawdę, no, nie jest zbyt ciekawy, to już mówiłem wcześniej, ale no skoro mamy bramkę, no to mamy bramkę, no. Pójdźmy za ciosem. Taki jest oczywiście plan. Dogrywka, no niezbyt to jest dobra informacja, bo mecz jest strasznie ciężki, w sensie nawet nie wiem, czy powiedzieć, czy gość jest dobry, czy... No gość miał dwa celne strzały, dwa oddane. A, no to robimy zmianę, no nie wiem, Neymar może też zejść tak naprawdę. No ataku nie chcę zmieniać, bo wiem, że on jest w stanie zrobić coś z niczego, nie? Więc damy sobie po prostu, no niech będzie Felipe. Zaryzykujmy, niech będzie Felipe Anderson. O! Felipe Anderson, proszę państwa, to jest niesamowite, to jest po prostu niesamowite, naprawdę, w sensie, nawet nie wiem, czy jakąkolwiek bramkę strzelił którykolwiek z Ronaldo w tym meczu. Felipe zrobił, co chciał z tą obroną. Naprawdę, jestem po prostu autentycznie w szoku, że tak łatwo to wszystko poszło. Cały mecz się męczyłem, nagle Felipe z ławki, a słuchaj, przedrybluję ci trzech obrońców i strzelę bramkę, to jest całkowicie normalne. Tak myślałem, kurde, Mbappe nieupilnowany, dobra, ruszę się w tę stronę, ale to był dobry pomysł, ale niestety. No to jest Mbappe record breaker, tego nie można nie strzelić, kurde, no. No może jednak. Nazario. Podanie, Robben, Felipe. Co? Jak on to obronił? Rooney. <laughs> Moment. Ronaldo. <laughs> Co jest? Nie da się, no. Varane jeszcze podaje, nie wiem gdzie. Mbappe, a dajcie spokój w ogóle. Dajcie mi już święty spokój, naprawdę. Nie, jak ja zobaczę statystyki strzałów, to ja chyba zrezygnuję z dalszego grania w dzisiejszym odcinku, naprawdę. 12-6. Mówiłem, ja w tym FUT Champions będę miał straszny problem, bo szczerze wam powiem, tego odcinka tak naprawdę nie miało dzisiaj być. Wiem, że teraz będę znowu, że narzekam, ale czytałem parę komentarzy pod wczorajszym filmem i ja mam wrażenie, że nie mogę nic mówić w odcinkach, serio, bo widzicie sami, co się dzieje. Co jest grane? Patrzcie w ogóle to. Moi drodzy, to jest gra e-sportowa, tylko przypomnę, że to jest gra e-sportowa, w której... Znaczy, to ja strzeliłem tę bramkę, od razu mówię, że ja strzeliłem tę bramkę. Ten mecz był w ogóle pełen takich głupich rzeczy, ale po prostu te...
No... Szczerze, życzę Damianowi jak najlepiej. Niech wbije elitę w tym FUT Champions, bo jeśli w tym FUT Champions wbije elitę, to będę co najmniej dumny z tego, ok? Wracając do tematu, dużo ludzi mówiło, że coś tam o narzekaniu. Ja boję się cokolwiek mówić teraz w meczach, bo widzicie sami, jakie głupoty się dzieją w tym FUT Champions, ale najczęściej piszą to ludzie, którzy w ogóle nie grają w FIFA. Wczoraj, ostatnio przeczytałem taki komentarz, będziecie go widzieli w filmie czytanie komentarzy, że gość mówił, że nie lubi mnie oglądać, bo narzekam, ale nie gra w FIFA. Czyli gość, który nie gra w FIFA i dziwi się, czemu narzekam. To jest nieważne, wiecie co? Po prostu trudno, przegraliśmy, jak wbije G3, to wbije G3, wbije G2, wbije G2, wbije G1, wbije G1, to jest... Co bym nie zrobił, zawsze znajdą się jakieś osoby, którym coś nie pasuje, więc trzeba iść przed siebie. Szczerze wam powiem, czytałem parę komentarzy i odechciało mi się nagrywać filmów, nie? Naprawdę, to jest przykre, po prostu przykre, ale dobra. Pora na paczkę 25 piłkarzy 82+, plus, przepalamy te 3 karty, 3 swapy. Plan jest taki, że zrobię tę paczkę 8-3+ i paczkę Mid Prime, chyba tak, taki zestaw właśnie ja będę brał. Przepalamy tych trzech jegomości i mamy 25 piłkarzy 82+. Fajnie, gdyby był walkout, bo potrzebuję dużo zawodników, żeby mieć karty do jakichś SBC tak naprawdę. Nie? Wątpię, żeby do paczki z ikoną, ale w sumie kto wie, może jakbym miał jakichś tam zawodników, to zobaczymy. W każdym razie plan jest taki, żeby trafić jakieś walkouty, żeby mieć na przykład, możliwe, że jakaś torba teraz będzie, tak samo jak ostatnio była torba Future Stars, teraz będzie torba What If, nie? Więc dobra, 25 piłkarzy o ocenie co najmniej 82, więc zobaczmy, czy będzie walkout. Jak będzie walkout, to już będzie fajnie. Też fajnie byłoby zobaczyć kartę What If, bo no jednak jest to karta eventowa i mamy walkout i to jest karta UCL. UCL, tak, to jest UCL. Francja napastnik będzie... <laughs> A nie, to jest ten! Ja myślałem, że to jest Mbappe, to jest ten, Giroud, bo teraz wyszły karty Man of the Match, zapomniałem, Jezu. A gdyby to był Mbappe, UCL, to nie wiem, czy bym wstawił to nawet do tytułu, nie, naprawdę. Ale jest Giroud. Nie jest to karta grywalna jakoś mega mocno, ale jest to Giroud, nie? Może jakaś karta What If się też znajdzie, chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Były razem 3 walkouty, no na pewno karty, które nam się przydadzą do przypałki, nie? No to jest pewne, że po prostu taki był plan, żeby mieć karty pod przypałkę. Ja jestem zadowolony, wiadomo, mogła być też karta What If, ale nie ma. <laughs> Po prostu, nie? Mamy też Degena, mamy Sommera, mamy też Giroud. Także to jest chyba za bramkę z Atletico, nie? Dobrze pamiętam. Dobra, także co, bardzo przyjemna paczka, ja nie narzekam, w sensie nawet jakbym narzekał, to wiem, jakby się to skończyło.